Pierwsze randki wywołują wiele emocji i to jest normalne. W końcu takie spotkanie jest niewiadomą i w tych emocjach warto, żebyś nie zapomniała o tej jednej ważnej rzeczy. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, zapraszam Cię do wsparcia utrzymania i rozwoju tego kanału. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Idąc na randkę, pewnie przeżywasz mnóstwo emocji. Stresujesz się, może um, masz w sobie niepokój albo jakiś lęk, pewnie też radość, zaciekawienie, taką nadzieję, że może to będzie właśnie ten. E, I dużo, dużo innych emocji. Nie tych miłych, niemiłych, wszystko się w tobie kotłuje. I to jest normalne. No bo randka to jest coś nowego, to jest coś takiego też związanego z niepewnością i te emocje są jak najbardziej na miejscu. Natomiast e, chcę, żebyś pamiętała o jednej rzeczy. Widzisz, jak idziesz na randkę, to e, na, w tej randce bierze udział, biorą udział dwie osoby. Ty i mężczyzna, z którym się umówiłaś. No i on też ma swoje emocje. On też może czuć lęk przed odrzuceniem, przed ośmieszeniem, może czuć ekscytację, może czuć ciekawość, niepewność, lęk przed zbłaźnieniem się i też mieć może nadzieję, że okażesz się tą właśnie jedną, jedyną. I dlaczego o tym mówię? Bo czasami jak my jesteśmy w takich emocjach, to trochę zapominamy, że druga osoba też w nich jest. I to jest ważne, żeby o tym pamiętać, szczególnie na tych pierwszych randkach, gdzie jakby poziom stresu chyba jest największy i chęć takiego dobrego wypadnięcia mm, też chyba najbardziej taka, no to, to są te, te kluczowe, gdzie boimy się. Jak się już z kimś bardziej poznajesz, no to wiesz, czego się spodziewać, jesteś bardziej spokojna. I to samo dzieje się u mężczyzn. Dlatego warto mieć taką świadomość, że on też jest w emocjach i różne zachowania mogą być efektem emocji. Jakiś nietrafiony żart, jakaś taka niezgrabność. No tobie też się czasem trzęsą ręce, jak się denerwujesz, no nie? Też zdarza ci się palnąć coś um, takiego, co później uznajesz za głupie.
I sobie wyrzucasz. I warto mieć na to taką tolerancję i patrzeć ponad to na człowieka. Dać drugą szansę też, jeżeli nie było jakoś strasznie źle. Czasami przy drugiej randce mężczyzna się już jest bardziej spokojny i bardziej też pokazuje, jaki jest. I oczywiście nie mówię, żeby na siłę się zmuszać, ale też, żeby nie być taką ostrą, wiesz, bo przez to możesz stracić um, relację, przegapić relację z wartościowym mężczyzną, tylko dlatego, że na pierwszej randce zachował się jakoś trochę dziwnie. Ja pamiętam, jak ja chodziłam na randki, to na tych pierwszych randkach słyszałam czasem różne dziwne teksty. Hitem było, dla mnie hitem dotąd jest, jak chłopak mi powiedział na pierwszej randce, jakaś była taka cisza, niezręczna, niezręczna, po prostu była cisza i on w pewnym momencie wypalił, a wiesz, ja nigdy nie używałem grzebienia. Ja tak na niego spojrzałam, no rzeczywiście miał krótkie włosy, nie jest to niezbędne. I tak z perspektywy myślę, że on po prostu nie wiedział, co w tym momencie powiedzieć i chciał sobie czy zażartować, czy jakoś cokolwiek powiedzieć. I to było okej, bo naprawdę był fajnym chłopakiem, ale tekst dziwny, no nie? I koncentrując się na takich detalach, możesz kogoś odrzucić, kto, z kim mogłoby ci wyjść. Po prostu. Zatem pamiętaj o tym, że idąc na spotkanie, na randkę, nie tylko ty się denerwujesz, on najprawdopodobniej też.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt małpa kierunek małżeństwo kropka p l. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.